Witajcie moi widzowie. A ja, korzystając z takiej, wiecie, chwili przed pracą, postanowiłam trochę zrobić porządków w moich kosmetykach. Właściwie ja ich nie używam. Ja je kupuję pod wpływem jakiejś, nie wiem, naiwności, że one cokolwiek pomagają, w czymkolwiek są pomocne, a one nie są. To tylko, wiecie, próbujemy w coś wierzyć i kupujemy kosmetyki, czasami za bardzo grube pieniądze, a to jest czysta chemia, która nam tylko i wyłącznie szkodzi. Bo jeszcze raz powtarzam, jak nie dostarczymy organizmowi mikro i makroelementów, przez jedzenie głównie, no to żaden kosmetyk nam nie pomoże. No ale dobra, powiedzmy, tutaj mamy, zobaczcie, tego używam, to jest emulsja do opalania, 50 używam. No wiecie, są dwie szkoły, jedni mówią, że używanie tego jest rakotwórcze, więc ja używam tego bardzo sporadycznie, jak idę na basen na przykład, a teraz chodzę na basen, u nas jest, znowu robi się gorąco, ale już nie 30 stopni, tylko jest tak bardzo fajnie. Jest tak, no ja bym powiedziała, że 25 stopni na słońcu, prawda? Bo jest wietrznie. No bo wiadomo, że gdzieś tam pójdę sobie w cień, no to jest tak odczuwalne 20 stopni, że nie ma upałów. Czyli właśnie sobie stosuję to. I jeśli chodzi o kosmetyki do włosów, słuchajcie, mrówkę właśnie, nie, to coś takiego do mrówki podobnego, ale ja nie zabijam już żadnych owadów ani pająków. Kiedyś zrobię Wam specjalnego vloga, jaki każdy owad, każdy pająk ma w tym całym łańcuchu życia ma swoje miejsce i swoją funkcję spełnia. Tutaj Wam chcę pokazać, to jest też z... Nie, to podejrzewam, że w Netto kupiłam. Bo oni mają tam takie stoiska, wiecie, z kremami, z mydełkami w Netto. Ale to podejrzewam, że też możecie, Blütezeit, nie wiem, czy to jest firma, to firmę tylko w Netto wiedziałam, ale być może, że jest gdzie indziej. Ja akurat ją znalazłam w Netto i to jest Feste Spülung, czyli to jest w takim mydełku, konsystencja mydełka i tu jest po prostu, już jak umyję włosy, to na koniec sobie właśnie jak gdyby taką Bio citrone i bio birkę. Aha, czyli cytryna i birkę to jest brzoza. Wszystko bio. Z tymi ekstraktami właśnie. Z cytryny i z brzozy i to jest płukanka do włosów, coś takiego w mydle. No to sobie i na basen właśnie biorę coś takiego, no bo zobaczcie, to jest poręczne, mało waży, więc to jest fajne. Jeśli chodzi o włosy, to też używam tego Volume Lift, ale to jest Ansatz Booster, czyli na te takie odrosty, czyli te włosy, które odrastają nam od głowy, one po prostu nie dość, że dają nam większą pojemność, no to jeszcze tak, wiecie co, powoduje, że te włosy tak odbijają się od podstawy. Bardzo dobre, bardzo to lubię. I to mam z John Frieda, z tej kolekcji, z tej firmy. W ogóle lubię kosmetyki, ja już Wam kiedyś o nich mówiłam. Miałam też piankę do układania włosów też, ale teraz nie było jej, więc kupiłam coś takiego. Schwarzkopf ostatnio kupiłam. W Edece, bo Edeka też ma coś takiego. I to jest dosyć drogie, bo taka buteleczka kosztuje 4 euro. No ale ja używam tego minimalnie. Wiecie co? Używam tego, bo tu jest napisane niby wolumen, czyli jak gdyby zwiększa objętość włosów. A ja mam te włosy dosyć cienkie, ale ja ich mam bardzo dużo. Także jak jest upał, to <laughs> za dużo. Też w ogóle bardzo tak cały czas przymierzam się do tego, żeby takie obciąć na krótko, wiecie? Zupełnie na krótko. To jest wygodne i bardzo mi się te krótkie fryzury podobają u kobiet. Bardzo. Ale zdaję sobie sprawę, że jak obetnę na krótko, żeby ta fryzura fajnie się trzymała, to będę musiała częściej fryzjera odwiedzać. A wiecie, taka długość, jaką ja mam, bo teraz byłam w Świnoujściu u fryzjerki, bardzo byłam, one mi już odrosły, nie były za krótkie, ale ona mi tak ułożyła, zrobiła te włosy perfekcyjnie, no bardzo mi się podobało, perfekcyjnie. A jak będę, i ta długość jest taka, wiecie, bo one nawet tak troszeczkę dłuższe będą, to też będę w nich dobrze wyglądała, bo jak ja je ułożę, wiecie, tak fajnie je ułożę na szczotkę, to one są super, jestem bardzo z nich zadowolona. Tylko że ja wczoraj byłam na basenie i tylko je umyłam szamponem, też chyba wolumen, nie wiem, tylko tutaj mam, nie mam tego szamponu, bo mam zapakowane to w torbie na basen, więc takim lepszym szamponem umyłam. No i jedno, co muszę powiedzieć, że jak nie użyję tej pianki, no to one są takie, puszą mi się, widzicie? Tak mi się po prostu puszą te włosy. No.
Co tam dalej? Od czasu do czasu, tak raz na 2 miesiące używam takiej farby. No ona pokrywa i szare <laughs> i ten siwe włosy, prawda, których wszystkim nam nie brakuje, ale ona też bardzo działa tak odżywczo na moje włosy. Już dawno tego nie robiłam, już mam właśnie, o tak moje włosy wyglądają po 2 miesiącach niestosowania tej farby. Chcę teraz właśnie sobie zrobić. Ja używam czwórki, to jest Mittel Brown, czyli taki brąz. No bo ja taki brąz mam. Czasem ciemniejszy brąz, czasem jaśniejszy brąz, bo jak długo sobie nie stosuję tej farby i jestem na słońcu, no to wiadomo, że słońce swoje robi, prawda? Wtedy mam takie, ale teraz no mam takie, powiedziałabym, brąz taki fajny. Bardzo mi się podoba ten kolor, więc, no ale myślę, że jak widzicie, nałożę sobie tą farbę, tylko tą, ja tylko tą farbę stosuję, bo jest świetna, ona ma w sobie, zobaczcie, ona ma w sobie ta farba, ma w sobie wodę utlenioną, no oczywiście farbę i szampon do włosów farbowanych i ma jeszcze odżywkę, znaczy taką emulsję, którą sobie dajecie na włosy i potem spłukujecie już pod koniec. Ale bardzo rzadko używam tej farby, bo jeszcze sobie używam też takich rzeczy, wiecie, żeby sobie odżywić te końcówki, jak widać siwe odrosty czy coś takiego, to jest dosyć pomocne, ale powiem Wam, że ja nie lubię potem włosów. Mam wrażenie, że te włosy takie lepkie są. Nie lubię, nie lubię, więc już bardzo, bardzo rzadko tego używam. Ale zawsze to jest jakaś alternatywa na to, jak się farby nie chce nałożyć za często, więc i się chce dobrze wyglądać, więc to jest... Ktoś lubi perfekcyjnie wyglądać, a ja i pracuję w takim... Czekajcie, to już Wam pokazałam. I pracuję tam, gdzie ludzie głównie zwracają uwagę na zdrowie, a nie na wygląd. Na wygląd też tam, wiecie, człowiek zdrowy zawsze dobrze wygląda. Ja praktycznie jestem osobą, która nie stosuje kosmetyków, no i jestem bardzo zadowolona z mojego wyglądu. A wiecie, najważniejsze jest to, żebyście wy byli zadowoleni z waszego wyglądu, a nie osoby, które was tam oceniają i mówią, że ach, zrób sobie tak czy tak. Nie, bo wiecie, każdy musi wiedzieć, w czym się dobrze czuje. No tak uważam. I teraz kupiłam sobie jeszcze, jak byłam w Świnoujściu, krem Tołpa.
I to jest witalizacja, regenerująco całonocna maska krem witalizujący. Odżywia, regeneruje, przywraca blask. Skóra wrażliwa, każdy rodzaj. Granat i czerwona porzeczka. A, granat i czerwona porzeczka. I co tutaj jest? Wiemy, że zmęczenia i stresu nie da się ukryć. O, poczekajcie, muszę sobie włożyć okulary. Tutaj mam jeszcze takie specjalne okulary, które są słoneczne, ale też do czytania. Mam, więc pozwolę sobie je włożyć, żeby Wam przeczytać. O! Skóra szarym kolorytem, drobnymi zmarszczkami czy przesuszeniem sygnalizuje, że potrzebuje witalizującej pielęgnacji i pełnej antyoksydantów też. A super owoce granat i porzeczka w tej kwestii nie mają sobie równych. Czyli tutaj ja już mam taki tip Wam mogę dać, że owoce granatu i czerwona porzeczka powodują, że Wasza skóra jest piękna. A ja uwielbiam, ja jem często owoce granatu. Kupuję sobie taki cały granat i dodaję na przykład do twarożku, dodaję do lodów na przykład dodaję, czy do sernika. Super smakuje granat, takie te owoce granatu do sernika, bardzo dobre. Jak nie znacie, to sobie to wypróbujcie. Czerwoną porzeczkę też uwielbiam i pokażę Wam potem mój ogród, tą część taką właśnie warzyw to ja nie wiem, ale potem Wam powiem, dlaczego nie mam warzyw, ale mam porzeczki, mam agrest, mam, co ja mam jeszcze i pełno, mam pełno tych ziół, tylko z tym, że wiecie co, ja te zioła, które mam, na przykład szczypiorek, to już on mi zakwitł, ten szczypiorek, który taki wiecie, ten drobniutki szczypiorek, to już mam taki przekwitnięty, więc teraz kupuję, no korzystam ze sklepów, prawda, żeby mieć taki fajny szczypiorek. No, nasza maska krem regeneruje, głęboko nawilża, odżywia i zmiękcza skórę. Przeciwdziała przedwczesnemu starzeniu, spłyca drobne linie i zmarszczki, wyrównuje strukturę skóry i poprawia elastyczność. Przywraca blask i eliminuje szary koloryt. Rozświetla, witalizuje i działa energizująco. Łagodzi podrażnienia i zaczerwienienia, usuwa oznaki zmęczenia i stresu, zapewniając rano efekt gładkiej i wypoczętej skóry. Wiecie, <laughs> nie dla mnie takie kiciorki. Ja w takie rzeczy absolutnie nie wierzę, ale wierzę właśnie w to, że Że co? Że jak zjem sobie owoc granatu czy porzeczkę, to będę miała dużo lepszy efekt. To jest tylko marketing, słuchajcie. No ale mam zakupiony, więc nie wiem, czy to użyję, czy komuś oddam. Zobaczymy. Co tu jeszcze mam? Bardzo lubię właśnie takie kremy do rąk, tego typu krem do rąk. Tutaj mam coś fajnego. To mam taką maskę, to jest maska Hautklar, Reinigung, Peeling i jako maska działa, widzicie? To kosztuje, nie wiem, jakieś 3-4 euro. Dreifach Wirks, poczekajcie, te okulary mi się obsunęły. O. Dreifach wirksam mit Mineralien, Salicylsäure, fettige zu Unreinheiten neigende Haut. O, dermatologisch getestet. Zaraz zobaczymy, co to robi. Czyli Reinigung, czyli oczyszcza, peeling, no to jak gdyby pozbywa się tego martwego naskórka i maskę, czyli nakładam maskę, która ma na końcu nam nawilżyć wszystko. Die Hautklar-Produkte wurden speziell entwickelt, um Hautunreinigkeiten zu bekämpfen und überschüssigen Talg zu reduzieren. Ist Hautklar 3 in 1 in 1 das Richtige für mich? Ja, wenn Sie fettige oder Mischhaut haben, die zu Unreinheiten, Pickeln und Mitessern neigt. Was ist das Besondere an Hautklar 3 in 1? Hautklar 3 in 1 kann als Reinigung, Peeling oder Maske verwendet werden. Erste Reinigung. Talgregulierende Zink klärt die Haut tiefenwirksam und reduziert übermäßige Talgproduktion. Zweite Peeling. Bimsstein mit natürlicher Peelingwirkung entfernt abgestorbene Hautschüppchen und bekämpft Mitesser, nie wiem, co to jest Mitesser. Dritte Maske, weiße Tonerde, beruhigt, reinigt und mattiert die Haut. Dreifach wirksam mit Mineralien, für dreifache.
Anti-Unreinigungswirkung und drei Arten der Anwendung. Wie wird Hautkleid angewendet? Reinigung. Auf der angefeuchtete Gesicht, a, czyli muszę namoczyć twarz, auftragen und gründlich mit Wasser abspülen, täglich anwenden. Peeling. Auf der angefeuchtete Gesicht auftragen, mit kreisenden Bewegungen einmassieren und gründlich mit Wasser abspülen, täglich anwenden. Maskę auf das Gesicht auftragen, 3 Minuten einwirken lassen und gründlich mit Wasser abspülen. 2, 3 Mal pro Woche anwenden. No, czy nie wiem, jak to ma wszystko razem funkcjonować, ale zobaczymy. Brzmi dobrze. To jest bardzo dobre z Polski, z apteki, maść na nagniotki. Jak nie znacie, to się zainteresujcie tą maścią. Tu mam kolagen. Kolagen. Każda kobieta wie, o co chodzi z kolagenem. Tutaj mam z L'Oreala, mam bez spłukiwania chroni włosy podczas szczotkowania. 98% mniej złamanych włosów. Coś takiego. Nie wiem, czy to jest dobre. Jeśli chodzi o taki antyperspirant, no to mam też z Blütezeit, właśnie też z skąd? Z Netto. Tu mam oczywiście pomadkę do ust. Bardzo taka fajna jest, świetna jest. Tu mam taką pomadka do ust malinowa, też jest świetna, ale to jest z Polski pomadka do ust. Jak jej nie znacie, to idźcie sobie do takich rzeczy, gdzie tam macie takie oleje, wiecie, oleje takie jak, nie wiem, jakieś lawendowe czy coś takiego, takie sklepy bio i tam powinni mieć taką pomadkę. Co tu jeszcze jest? Oczywiście też, zobaczcie, fuskremę, no bo zawsze nogi trzeba posmarować, żeby były piękne. Ja uwielbiam mieć gładkie stopy. No i tutaj mam jeszcze, co mam tutaj jeszcze? Do twarzy na słońce. Taki, to kupiłam sobie ostatnio w Świnoujściu, chyba w Żabce były te kremy na słońce, ale to tak bardzo sporadycznie używam. No i co jeszcze? Aha, jeszcze zobaczcie, mam tutaj takie chusteczki na mokro. Feuchte Reinigungstücher, Bio Aloe Vera. Takie chusteczki do samochodu, wiecie, zawsze w samochodzie u mnie leżą takie chusteczki na mokro, gdzie sobie ręce wycieramy, czy coś takiego. I to jest właśnie też z tej firmy Zeit, czyli z Netto. Ja bardzo lubię sobie tę firmę. A jeszcze z Netto kupiłam sobie kolejne skarpetki, które Wam tak bardzo polecam. Zobaczcie w ogóle, jak one są złożone. Przecież to jest, nie wiem, czy one jeszcze są, ale jak znajdziecie sobie takie skarpetki, bo one od czasu do czasu pokazują się w Netto, to kupujcie w ciemno. I tutaj macie rozmiarówkę, widzicie? Tutaj na przykład jest 37 do 41. Tak świetny materiał, to jest tak 63% Baumwolle, 35% poliester i 2% elastan. Te skarpetki, ale naprawdę polecam. Mam, zobaczcie, jakie super rzeczy są tutaj. Teraz tak, ananas, ananas i też ta sama, 37, 41, bo to jest w tym rozmiarze mieści się moja stopa. I ananasowy, po prostu są na tych skarpetkach ananasowe wzory. I tu jeszcze mam, zobaczcie, beer. Tutaj już mam duży, 42 na 46, bo to są męskie. Tylko wiecie, kolorek taki <laughs> pomarańczowy. To będzie dla Folkera. Czy on się mieści się w tym rozmiarze. Takie wiecie. I tutaj na tych skarpetkach po prostu jest Ein, zwei Bier. Ein, zwei Bier. Aha. Takie motywy właśnie z piwem. I tak samo tutaj jest ten sam skład, ale no są świetne, bo ja już je kupowałam i polecam. One były chyba po 4 euro, ale nie jestem pewna, może mniej. Na pewno górna ta cena to jest tak 4 euro. I co tu jeszcze mogę Wam polecić? Takie kubki, które kupiłam w Polsce. To są takie kubki zrobione z materiału z recyklingu i super są. My mamy taki pomarańczowy. To jest mój, a dla Folkera jest zielony. No, więc to by było na tyle, jeśli chodzi o kosmetyki, które tutaj sobie pakuję. Ewentualnie zabiorę większość ze sobą na urlop, bo już czas leci, czas zaczął tykać, zegar zaczął tykać i trzeba pakować torbę na urlop. Pakowanko zaczęte, a ja szybko to poskładam, zanoszę tam do rzeczy, które przygotowuję na urlop i lecę do pracy, bo za chwilę jest godzina 11. Ja już zmienię sobie, bo tak no oczywiście nie pojadę do pracy. Zmienię sobie mój outfit i lecę, lecę, kochani, jadę, bo mam do przejechania tak pół godziny, muszę minimum, nie, wolę tak godzinę pojechać, no bo wiadomo, ja wjeżdżam też częściowo na autostradę I często o tej godzinie mogą być też korki, więc wolę być wcześniej w pracy. Zawsze tam pójdę sobie, nie wiem, czy na kawę, czy z dziewczynami pogadam, zanim zacznę pracę. Więc tak o 11 zawsze wyjeżdżam, a wracam. Dzisiaj to tak podejrzewam, że o 16 wrócę, bo jutro nie chcę jechać do pracy, więc dzisiaj wszystkie te biurowe takie sprawy, które spotkania i tak dalej, to muszę sobie dzisiaj zrobić. A jeszcze mam tyle rzeczy Wam do pokazania. Muszę zapamiętać, żeby Wam pokazać mój ogród, gdzie jest porzeczki, bo dom, w którym ja mieszkam, jest ogromny, on jest szeroki. Wy widzicie jedną ścianę, ale to jest szeroki dom, on jest praktycznie w kwadracie. To jest taki bardzo szeroki dom. Każde piętro ma 100 metrów. Tutaj są dwa piętra takie mieszkalne, czyli mam 200 metrów plus poddasze, które też można, my tam właściwie to jest takie, wiecie, tam trzymamy tylko rzeczy, ale wchodzimy, poddasze jest zupełnie ze skosem, to jak gdyby trzecie piętro i mamy pod całym domem mamy piwnicę, też kolejne 100 metrów, a na dwa boki tego domu, to jeden bok to jest właśnie ten ogród, który widzicie, a drugi cały bok od strony garażu, to tam mamy porzeczki, drzewa jabłkowe, warzyw nie mamy, a dlaczego to opowiem Wam w kolejnym filmiku, żeby nie było tego za dużo. Piszcie mi jeszcze jakieś pytania, jakie macie do mnie, w ogóle co Wam się podoba, co Was interesuje. Chętnie Wam na te rzeczy odpowiem. No i jak się Wam podobają moje filmiki, to nie zapominajcie, kciuki w górę, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Z czego ja już jestem teraz bardzo zadowolona i bardzo Wam za to dziękuję. A ja będę Wam pokazywała rzeczy, które Was może zainteresują. Piszcie mi, czy interesują Was moje filmiki. A może ja przynudzam, słuchajcie, napiszcie mi napiszcie mi, co Was najbardziej interesuje, a co najmniej. O właśnie, co Was denerwuje w moich filmikach. O, to też możecie mi napisać. Także kochani, życzę Wam też tak pięknego dnia. O, widzę, że już chmury teraz nadchodzą, ale jest dosyć cieplutko, bo zobaczcie, ja tutaj jestem w moim letnim outficie. No i już myślę o tym, żeby co zabiorę do pracy i wiecie, pracować jednak trzeba, a już nie wiem, czy Wam mówiłam Wam na jednym z filmików, ale mi się wyłączył chyba filmik, że Volker wyleciał do Szwajcarii tym razem, bo on pracuje w Instytucie Naukowym i oni tam czasami mają wyjazdy. Przyjeżdża dopiero w piątek, więc mam cały tydzień dom na własnej głowie, wszystkim muszę się zajmować. No ale odpada mi, wiecie, gotowanie takie dla dwóch osób, zakupy dla dwóch osób, bo no, może to będzie taki czas, kiedy ja sobie, wiecie, trochę się Trochę wprowadza diety, co wy na to? Także mój mąż jest w Szwajcarii, już dzisiaj z samego rana wyleciał, już meldował, już rozmawialiśmy na ten temat. Szwajcarię kocham i uwielbiam, góry, naturę i w ogóle. I mam nadzieję, że kiedyś też tam pojadę. Ja już tam byłam, ale do tego kraju to mogę non-stop jeździć. Ale są też inne piękne miejsca i na przykład ja jestem bardzo zachwycona Niemcami. Ja właściwie, jakby to ode mnie zależało, to ja bym parę lat tylko po samych Niemczech jeździła. Na północ, na południe, środek, wszystko w Niemczech mi się bardzo podoba, ale i Polska jest przepiękna, więc słuchajcie, nie musimy latać samolotami gdzieś nie wiadomo gdzie i szukać jakichś atrakcji, skoro tutaj wszystko mamy. A Niemcy mają to do siebie, że wszystko jest takie wypielęgnowane, wychuchane, wszystko jest, wiecie, podane jak gdyby na tacy, jest to po prostu bardzo wygodnie. Wiadomo, że jak jedziecie autostradą, na przykład w Niemczech, no to wiadomo, że to różne, jak ktoś tam mówi, że toalety są w autostradzie jakieś zapchane czy coś tam, wiadomo, bo no tego tak się, na napływ ludzi, który teraz jest, no to wiecie, to trzeba by było naprawdę mieć osoby, które by to cały czas kontrolowały i w ogóle, ale to się rzadko zdarza, przynajmniej ja rzadko trafiam na takie jakieś, gdzie mogłabym ponarzekać na toalety. Generalnie są wypachnione, są płatne oczywiście, tam gdzie są płatne, to one są wypachnione, piękne, czyściutkie mydełka, papier toaletowy, wiecie, ten taki lepszej kategorii, ten biały, a nie szary, jaki najczęściej w Polsce się znajduje, bo <laughs> jak przyjeżdżamy przez granicę, to pierwsze, co nam mówi, że jesteśmy w Polsce, to te szare, takie twarde papiery w toaletach albo brak ich. Natomiast ja w Niemczech, tam gdzie są płatne, bo my tam stajemy, gdzie są płatne, bo my płatne toalety, bo my najczęściej kupujemy kawę, czy coś tam sobie jemy, bo tam zawsze są jakieś takie punkty, gdzie możecie wypić kawę, zjeść sobie jakieś coś, jakąś kanapkę kupić, czy coś takiego i tam naprawdę nie ma na co narzekać. A tam, gdzie są te takie toalety, wiecie, niepłatne, to wiadomo i zobaczcie, ile w ogóle tych ciężarówek tam stoi. Wszyscy korzystają z tych toalet i wiecie, jak to jest. Bardzo dużo obcokrajowców tam jest. Są bardzo dużo takich z Ukrainy widać tych ciężarówek. Dużo Polaków, dużo Turków, tureckie. No zobaczcie sobie, jak jeździcie w ogóle. Zobaczcie, jakie numery rejestracyjne są na tych ciężarówkach. I tych ciężarówek są miliony, miliony i wszyscy korzystają z tych toalet. Każdy próbuje Próbuję, wiecie, toalety za darmo mieć. No a co za darmo, no to wiecie, jak to jest. Wiecie, jak to jest. Jak nikt o coś nie dba, no to tak to wygląda. Dlatego ja wolę zapłacić i mieć ładne, czyściutkie, porządne toalety. A co Wy na ten temat sądzicie? Ci, co podróżują, napiszcie mi koniecznie, jakie są Wasze spostrzeżenia. Widzicie, tam lawendę widzę już tak ładnie mi tutaj robi mi drugie tło, że tak powiem. No dobra, biegnę do pracy, już ojej, jak się rozgadałam. Lecę, kochani, pozdrawiam i też życzę Wam słonecznego dnia. Pozdrawiam.